Sławomir Duba po D S F Challenge dwadzieścia jeden. Kolejna udana impreza. Kamil Jenel w walce wieczoru, czwarta obrona pasa. Najwyraźniej chyba będzie trzeba szukać jakiegoś mocniejszego jeszcze wyzwania. No.
Tak, właśnie przed chwilą o tym powiedziałem. Kamil walczył tutaj z dużą kontuzją swojego kolana, tak, i tylko na sile woli i charakterze swoim tutaj po prostu walki podszedł. Więc zobaczymy, teraz pewnie będzie trzeba Kamila jakiś zabieg z tą, z tą, z tą nogą, natomiast y, walka naprawdę, jak widzieliście, super. No, Lidon, co tu przedstawiać, czołówka światowa, tak? Także dla Kamila w tej chwili będzie rzeczywiście ciężko dobierać zawodnika na odpowiednim poziomie.
Mhm. Walka Michała Ronkiewicza z Maciejem Jewtuszko, no najwyraźniej ta decyzja nie wszystkich zachwyciła i jak właśnie w oczach pańskich, czy ten, czy ten werdykt był słuszny?
Uważam, że tak. Kam Michał Ronkiewicz był zawodnikiem dominującym, cały czas szedł do przodu, tak, napierał, a w zawodu K jeden o to chodzi też. Myślę, że zadał więcej ciosów, ale nie mi to oceniać, tam byli sędziowie, którzy ocenili w odpowiedni swój sposób, tak? I cóż, no raz się wygrywa, raz przegrywa, tak? No, Irokez dał dzisiaj w porównaniu do poprzedniej walki bardzo ładną walkę. Jestem z tej walki zadowolony, był to pewnego rodzaju show, był trochę inny styl zupełnie od tych, do których jesteśmy przyzwyczajeni tutaj na ringu. Także nie, nie to, że przegrał, to zamykamy. Nie, nie zamykamy się przed nim, będzie walczył dalej i zobaczymy, co, w jakim kierunku pójdzie.
Czyli spełnił te oczekiwania, właśnie była mowa o tym, żeby, żeby Maciej po prostu bardziej się przystosował pod K jeden.
Tak. Tak, i właśnie to zrobił. Po ustępie zrobił duży progres, widzieliście. Oczywiście było kilka takich tych jeszcze naleciałości z tego M M A.
Hamował się.
Hamował się, trzymał, pilnował, ale ten jego taki show, który daje na ringu, to puszczone ręce, te cwaniactwo pewnego rodzaju takie swoje, które ma gdzieś tam nabyte raz, raz swoim charakterem, jest to fajne, to ludzi, ludziom też się podoba. Miałem też dobrą opinię o tym, że Irokez rzeczywiście robi postęp.
Przeskoczę o kilka pojedynków, zanim do niej wrócę. Ewa Pietrzykowska z Iwoną Nierodą. No taki mocny awans, bym powiedział, właśnie dla, dla Ewy, no bo różnica doświadczenia zawodowego była tutaj duża, no i w tej kategorii nie ma pasa. Ewa zwyciężyła z, w zasadzie z jedną z najbardziej zasłużonych, czy z jedyną z takich, które były gdzieś tam w tym kierunku pchane i e, czy właśnie gdzieś tam jest brana mocno pod uwagę.
Jest brana mocno pod uwagę, to powiedziałem wcześniej też właśnie, to Ewa gdzieś tam dla mnie była bliska, obserwowałem na kilku galach i widziałem, jak fajnie walczy, więc dziś do tej walki już rok temu myśleliśmy o tym, żeby tę walkę zrobić, to było za wcześnie jeszcze. Teraz doszło, naprawdę fajna walka, był super doping na sali, ludziom się to podobało, masa emocji, więc jak najbardziej ta walka mi się, no jedna z lepszych walk dla mnie na dzisiejszej gali.
Jeden z pierwszych pojedynków to Remigiusz chyba był tutaj Smoliński, który znokautował tym kopnięciem, to był Paweł Spoko, tak? Taki zaskakujący, znaczy no fair play, generalnie to się zdarza, nie, niekoniecznie coś, co Remigiusz chciał być może zakończyć w taki sposób, ale mocna wygrana dla niego zdecydowanie.
Tak.
No tak, Remik już zaskoczył wszystkich. Nasz tutaj Remik pokazał gdzie swoje możliwości fizyczne. No i trafił Kombou niefortunnie tym palcem, tak jak powiedział pan panie Wojtku, no nie chciał rzeczywiście do tego palca włożyć, tak się dzieje niestety. To jest sport, to jest walka, no i stopy są gołe, nieosłonięte, więc zdarza się raz na ileś tam wypadków, że ta, znaczy na ileś walk, że taka, że taka, taka, taka sytuacja się wydarzy. No Remik ma potężne możliwości fizyczne swoje, jest wysoki, długie nogi, długi zasięg ramion. Tutaj ta walka tak była gdzieś tam, no tak bardzo mocno mm, brana przez Kombou pod uwagę, czy on chce zawalczyć, nie chce zawalczyć, nie? Z uwagi na myśl doświadczenie Remika przyjął tą walkę, tak? Idzie do wyższej kategorii wagowej, no i podjął wyzwanie, więc podjął, no tak się stało, jak się stało, trudno.
Ale nokaut wieczoru to chyba e, nokaut Michała Turyńskiego.
Nie, no oczywiście, no Michałowi po raz drugi wyszło takie fajne kolano, kiedyś pamiętacie z Francuzem, to było w Warszawie w tym, na, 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 albo na kole, tak, gdzie też tak fajnie z kolana pociągnął, <laughs> tak bym to powiedział. No i teraz po raz drugi. No Michał Turyński, jeżeli chodzi o rankingi tutaj z Bartkiem, był brany mniej pod uwagę, tak, więc, więc obstawiony gdzieś tam na Bartka, ale pokazał fajną, fajny kickboxing w swoim gdzieś tam takim stylu, więc nawet rozmawiałem z Tomkiem Sararą, który też pochwalił dzisiaj Michała tutaj, mówi, no cóż, nic dodać, nic ująć, zrobił dobrą robotę i tyle. No i fajnie, mamy dwóch Polaków w finale, znaczy w półfinale w Moskwie, tak.
To w takim razie my tego nie słyszeliśmy, Tomasz pochwalił, no bo Michał był taki, nie chwalił, w zasadzie czeka na ten pojedynek.
Nie chwalił.
Czeka, ma szansę, jak wygra tą, ten turniej, no to wiadomo, że zwycięzca walczy z Tomkiem, tak, no więc jest szansa przed nim.
A Tomasz jeszcze będzie walczył przed, przed końcem turnieju?
Tomek tak, będzie jeszcze walczył przed końcem turnieju tutaj. No dokładnie powiem kiedy, na pewno to nie będzie teraz, już nie. Będzie to jesieni, bo finał turnieju jest szóstego grudnia we Wrocławiu, tak przewidzieliśmy.
Czy, czy to nie jest takie pewne, że zwycięzca będzie walczył z Tomaszem? Chyba że to już jest postanowione. <laughs> Że Tomasz zostaje.
Nie, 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 to nie jest tak, że postanowione, to pokażę wynik walki jeszcze Tomka po drodze, tak, no wiadomo, wszystko się może zdarzyć, no. Na razie Tomek nie jest, jest bardzo dobry, zobaczymy, utrzyma formę swoją, także no wszystko przed nim, ale to nie jest postanowione, nie ma, no.
E, no żart oczywiście.
Panie Sławku, Maciej Jewtuszko, jeszcze wrócę do niego, jest kuszony przez wiele organizacji, między innymi właśnie jakby padały propozycje, już padały konkretne nazwiska rywali na jednej z konkurencyjnych organizacji, znaczy konkurencyjnych w sensie, że robiących też kickboxing. Co pan o tym myśli?
No Maciej Jewtuszko może robić M M A w konkurencyjnych organizacjach, natomiast kickboxing może robić tylko u nas, taka jest umowa, więc akurat o to nie martwię się. Maciek jest słownym człowiekiem.
On mówi, że wiąże swoją przyszłość w K jeden. Widzicie go w Moskwie?
Tak, rozmawiałem z nim o tym i wstępna decyzja jest na tak, zobaczymy, jeszcze będziemy rozmawiali tutaj z Maćkiem, nie? Ale wstępnie tak, byliśmy tak umówieni.
Wygrana Pietrzykowskiej to duże zaskoczenie, bo to jest, można powiedzieć, swoista sensacja. Iwona była przez piętnaście walk niepokonana, jest gwiazdą i amatorskiego kickboxingu. Pokonała kiedyś Anisę Meksen, największą mistrzynię w tej chwili kobiecego kickboxingu. Jak pan, jak pan się zapatruje na tą porażkę Iwony i czy pana zdaniem wszystko było ok z werdyktem? Mówię o tej dodatkowej rundzie, tak? Bo do, te trzy rundy były, były planowane, ale była ta dodatkowa runda. Jak pan na to patrzy?
No cóż, to sędziowie orzekli dodatkową rundę, tak, natomiast walka była cały czas wyrównana, bardzo mocno tutaj przez te trzy rundy. Przewaga była w pierwszej rundzie Iwony, potem Pietrzykowska przez chwilę, więc tutaj tak to wszystko wahało się. Nie sędziowie orzekli tą, tą czwartą rundę, ekstra rundę, więc ja nie podważam decyzji tutaj sędziów. No oczywiście porozmawiamy o tym, zobaczymy, co, jakie były ich też motywy, co oni tam widzieli, siedząc blisko ringu tutaj. Natomiast ja już dawno wiedziałem, że tej walki musi dojść, rok temu już planowałem tą walkę, ale bo to za wcześnie. Lewy, bo jeszcze była za młoda, uważam do tego. Teraz był odpowiedni czas, tak? Ja osobiście bardzo lubię Iwonę i nie zamykamy się. Iwona będzie walczyła u nas oczywiście, jeżeli zechce. I tak samo Ewa. Ewa jest to taki, uważam, talent, który nie był doceniony w tej chwili, tak? No i pokazała swoją klasę, pokazała swoje możliwości. Myślę, że będziemy się razem z nią rozwijali.
Jeśli chodzi o Michała Turyńskiego, też ten knockout zrobił wrażenie, ale też dobrze wypadł Rosjanin Danil Shatalov, tak? Danil Shatalov. Te zestawienie w Moskwie, do, będzie ten pojedynek w Moskwie, czy, czy gdzieś indziej?
Nie, półfinały są w Moskwie, to już zaplanowane. To robi się na mistrzostwach właśnie Rosji. Danil Shatalov nie poszedł, wygrał sobie półfinał, nie poszedł do, do, do finału na mistrzostwach Rosji, odpuścił sobie tamten pojedynek. No spotkałby się z Kirylowem, także no tak byłoby trochę dziwnie tutaj, <laughs> ale ten, ale odpuścił sobie to, żeby przyjechał do nas na walkę. No walka generalnie fajna, bokserska, no to mało kopnięć bardzo, tak? Bodajże chyba tylko raz podniósł nogę Shatalov, trochę mnie to martwi, czemu nie kopie, tak? No ale, ale cóż, wygrał. Ważne, że wygrał. Cieszę się, że jest Rosjanin też w finale, bo to było dla mnie bardzo ważne P R-owo, tak? No <laughs> trudno to czasami jest tak gdzieś do, doprecyzować, jakby człowiek chciał, nie? Ale potoczyło się, jak potoczyło, mamy Rosjanina, mamy dwóch Polaków, mamy Czecha, także fajnie będzie.
W związku z faktem, że teraz tych sportów walki w telewizji publicznej jest więcej, powiększone również o formułę mieszaną, właśnie kickboxing, który mocno pchnął telewizję publiczną w tym, w tym kierunku. Wydaje mi się, że pozostaje się jedynie cieszyć, bo jeżeli jakby mimo, że jest to konkurencyjne w sensie produkt, prawda, jest jakaś tam walka i o wyniki, i, i o ten czas antenowy, to jednak wydaje mi się, że właśnie taki motyw, że to jest w telewizji, telewizji publicznej jest, jest ten motyw edukacyjny, prawda, że, że, że jest to na plus, że się edukuje właśnie Polaków w kontekście sportu walki.
Tak, to, że jest konkurencja w telewizji, ja się z tego bardzo cieszę. To nie to, że mamy się martwić tutaj, bo telewizja sobie dobiera inne federacje, ma do tego pełne prawo, uważam, to jest zdrowe, tak w życiu konkurencja jest potrzebna, tak w telewizji też potrzebne są federacje, które sobą w jakiś sposób tam rywalizują i patrzą na siebie, co kto robi, daje to tylko lepsze, lepsze efekty tego, że każdy się bardziej stara, każdy się bardziej stara, żeby pójść jak najlepiej, tak? Także tutaj ta edukacja, o której pan mówi, panie Wojtku, tak, jak najbardziej, nie? Wracamy do naszych meczy, w Nowym Sączu będzie mecz Polska-Niemcy, więc z uwagi na turniej można było tego zorganizować, gdyż ilość walk jest ograniczona, ale w Nowym Sączu mamy mecz, w Grodzisku też będzie mecz, także trochę jest przed nami i edukacji zarazem i, i sportu dobrego.
Druga gala D S F na Śląsku, druga gala bardzo e, udana. Trzeba chyba szybko wracać na ten Śląsk znowu.
Może i trzecia, licząc Częstochowę, czego nie lubią Częstochowianie, żeby mówić, że to jest Śląsk.
Nie, tam też Polska. <laughs>
W Sosnowcu się Polska zaczyna.
No tak, w Sosnowcu też Polska zaczyna się tam. Kolega właśnie z paszportem, jak mówi, że ma przy sobie. <laughs> Nie, czy wracamy na Śląsk? W tym roku już nie, nie zdążymy. Po prostu terminarz tak zajęty, że nie, nie, nie dam rady, ale przyszły rok już myślę o większej hali czy Spodku na przyszły rok na Śląsku.
Co mnie zdziwiło, to to, że na samym początku gali e, hala była już w pełni wypełniona. To się rzadko w Polsce zdarza.
No tak, rzadko się zdarza. Ludzie ogólnie przychodzą gdzieś tam na ostatnią chwilę, bo w trakcie, tak? Tutaj przyszło wszystko albo na konkretną walkę, tak?
Bo na konkretną walkę jakąś.
Ludzie przyszli wcześniej, no cóż, tylko się cieszyć z tego. Albo taka dyscyplina jest w Mysłowicach, tak? Że przychodzą wszyscy tak jak trzeba.
U nas w Niemczech jest inaczej, bo jak jeden polityk powiedział, że Śląsk to Niemcy przecież.
No, <laughs> Śląsk to dawne Niemcy, <laughs> teraz to Polska też. Natomiast nie, no, pewnie dyscyplina jakaś jest, no. Ludzie przyszli, sobota też więcej czasu jest, jeżeli w piątek trudniej dojechać, gdzieś tam prace, korki większe. Także zadowolony jestem, tak było.
Nie bez powodu tak wspomniałem o tym aspekcie edukacyjnym w telewizji publicznej, bo w wielu krajach jest tak, że różne sporty walki, przede wszystkim może bardziej chwytane, judo czy jakieś inne właśnie są elementem wychowania fizycznego właśnie, czy może D S F miał taki plan, żeby gdzieś tam taką edukację rozszerzyć gdzieś w szkołach, bo przecież był ten projekt właśnie dla dzieciaków niedawno i żeby gdzieś tam właśnie em, zaszczepić właśnie tego bakcyla sportu walki.
Projekt dla dzieciaków ruszy z powrotem od nowego roku, dlatego że teraz partnerka mego przyjaciela, z którym to organizowaliśmy razem, miała ten tragiczny wypadek motocyklowy swój, tak, straciła nogę, więc jest teraz zajęty czym innym, a my sami jak gdyby też nie mamy możliwości, żeby to organizować i pchać dalej z uwagi na ilość gal, którą mamy raz w miesiącu. Natomiast będziemy organizować lekcję W F u, która cieszyła się dużym uznaniem w Grudziądzu, tak, i kiedyś w Warszawie, i to jest ciekawy taki też sposób edukacji młodzieży, bo Jak ludzie widzą no, takich namacalnie, ta młodzież, tych sportowców, którzy walczą, mają swoje sukcesy i przekazują to wiedzę dla nich, przekazują swoje gdzieś tam sytuacje życiowe, nabierają potem chęci, gdzieś tam się budzi to tak światełko w głowie, żeby jednak może poruszać się bardziej, zrobić coś więcej tylko dla siebie, no bo w tej chwili najbardziej, największy sport to jest e-sport, tak? No, gdzieś nawet federacja powstała e-sportu, także no, to nie jest dobry kierunek rozwoju fizycznego.
A Panie Sławku, zapytam jeszcze na koniec wyniki oglądalności, tak? Bo jest tak, że konkurujecie oczywiście, T V P konkuruje z różnymi stacjami, ale wy też wewnątrz T V P konkurujecie na przykład z P L M M A czy z innymi tego typu produktami, które wejdą za chwilę albo wchodzą już. Jak to wygląda w tej chwili? Oni przesyłają już do was jakieś informacje, jest jakaś zwrotka na zasadzie jest dobrze, rozwija się, zwiększa się ilość widzów, macie takie informacje?
Tak, mamy, mamy ostatnią informację z ostatniej gali naszej, gdzie pobiliśmy U F C, tak, gdzie było nasze, oglądać mieliśmy czterysta prawie trzydzieści tysięcy, U F C miało na Polsacie sto osiemdziesiąt, tam około sto osiemdziesiąt, więc natomiast teraz P L M A z ostatniej wczorajszej gali nie mam już informacji, myślę, że w poniedziałek lub wtorek będziemy mieli te, te wyniki.
Ogłosicie je?
I oczywiście, że tak, jak najbardziej, to nie ma czego ukrywać. One też są ogólnie dostępne, te wyniki można sobie zobaczyć, także nie, nie, jak gdyby ja nie martwię się, nie patrzę tutaj w ten sposób, że gdzieś tam weszła konkurencja, to, to trzeba tutaj no, coś innego robić albo może zmieniać telewizję, broń Boże. To jest bardzo dobra, bardzo się fajnie z nim współpracuje, mamy dobre wyniki oglądalności, tak, i tylko trzeba po prostu polepszać content, usprawniać jak gdyby gdzieś tam może otoczkę całą sobie dodatkowo jeszcze, no i dawać dobre walki, ludzie będą oglądali, ludzie chcą dobrego sportu.
A jest pan zaskoczony może pozytywnie, że właśnie po tym ogłoszeniu tych wyników oglądalności jakby opozycja, mam na myśli telewizyjna opozycja, inne stacje tak bardzo się odezwały, że to się inaczej liczy generalnie i tak dalej. Byli tacy mocno zainteresowani, jak, jak tak naprawdę te wyniki były naprawdę w, w ich oczach. Obawiali się najwyraźniej.
Wie pan co, pewnie tak, no. Mm, wiadomo, że telewizja publiczna, budując swój kontent sportowy, napotyka zawsze będzie gdzieś tam na przeszkody ze strony innych stacji i na krytykę w takim czy w innym świetle. No myślę, że gdzieś tam tworzymy modę na kickboxing w Polsce, tak? Może moda to za dalekie słowo gdzieś tam wybiegłem, ale tak, ale to jest przyszłość. Gdzieś ten, ten kickboxing u nas zaczyna się rozwijać coraz bardziej.
To co, dziękujemy bardzo i gratulujemy udanej gali i myślę, że fajna, fajne widowisko.
Dziękuję bardzo Państwu i do zobaczenia w Nowym Sączu.
Dziękujemy bardzo.